Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Żeby was nie zmyliło, że idę z torebką na zakupy. <laughs> Nie, to jest coś bardziej istotnego. W tym czymś, a to jest torba Faradaya, mam telefony komórkowe, które przez wielu uważane są jako coś zbędnego w sytuacjach krytycznych. Moi drodzy, no niestety, ja uważam inaczej, bo elektronika, szczególnie w sytuacjach, gdy mogą wystąpić różnego rodzaju problemy w stylu na przykład EMP attack, czyli władowanie elektromagnetyczne naszej okolicy, wtedy wszystkie sprzęty elektroniczne pójdą się, no, w większości przypadków spalić ze wstydu i nie będą działać, więc nasze urządzenia, które jeśli będą w odpowiedni sposób zabezpieczone, dadzą nam pewną przewagę. W jaki sposób będziemy mogli je wykorzystać? Nawet jeśli dojdzie do tego, że nasze urządzenia zostaną zniszczone, to też możemy je wykorzystać i pokażę Wam, w jaki sposób możemy to zrobić. Ale w dzisiejszym odcinku pokażę Wam głównie aplikacje, które mogą Was wspomóc w sytuacjach takich trudniejszych, gdy nie będzie dostępu do internetu. Prąd jedynie będziecie mogli czerpać na przykład z Waszych powerbanków, które mam nadzieję, że macie w jakiś tam sposób, nawet solarnych, które będą mogły w automatyczny sposób, nie wiem, ściągać energię ze słońca i ładować się, a Wy dzięki temu będziecie mogli ładować Wasze urządzenia. No i głównie o tym, więc serdecznie Was zapraszam na film.
Wróciliśmy do spokojniejszego miejsca i teraz pokażę Wam aplikacje, które sugerowałbym, abyście się z nimi zapoznali. Pewnie dużą część, całe trzy, już macie u siebie na telefonie, tylko o tym nie wiecie. Ale jeśli nie macie, to sugeruję ich pobranie. Więc w moim prepersowym folderze znajdują się aplikacje, które pewnie już macie u siebie, to jest tlumacz i mapy i moje pliki, Morse Code i Survival Manual. Akurat te dwie aplikacje są w języku angielskim, więc przynajmniej minimum znajomości tego języka jest konieczne, ale pozostałe są całkowicie w języku polskim i mogą być bardzo przydatne w różnych trudnych sytuacjach. Moi drodzy, rozpoczniemy od map. Mapy wspaniale działają w wersji offline, czyli takiej, gdy nie mamy dostępu do internetu i sieci komórkowej, a zakładamy taki scenariusz. Zakładamy też taki scenariusz, który nam mówi o tym, że nie mamy połączenia z GPS-owymi satelitami i bazujemy tylko i wyłącznie na tych mapach, tak jak na mapach standardowych, które kiedyś mieliśmy w wersji papierowej. Bo oczywiście możemy pobrać te mapy do wersji która nie będzie potrzebować dostępu do internetu. Będziemy mieli je na naszym telefonie. Owszem, możemy mieć mapę w wersji papierowej, co jest też wskazane, szczególnie takie głównych dróg lub naszej okolicy w promilu około 300 km, żebyśmy wiedzieli, co gdzie się znajduje, ale również możemy wykorzystać mapy na telefonie, aby móc je mieć na urządzeniu. I poruszając się, będziemy wiedzieli, dokąd mamy iść. Tylko trzeba je pobrać do naszego telefonu. Jak to robimy? Musimy kliknąć po uruchomieniu aplikacji w ikonkę naszego konta i tutaj mamy wersję mapy offline. Możemy wybrać własną mapę. Wybierz własną mapę i wtedy nam się pojawi obszar, który chcemy, aby został pobrany. Możemy jeszcze go rozszerzyć bardziej, czyli będzie to jeszcze większa przestrzeń. Wystarczy, że sobie palcem tak ściągniemy i zakładamy, że ten obszar jest nam potrzebny lub ewentualnie do granicy jakiegoś najbliższego kraju, żebyśmy mogli się przedostać i mamy opcję pobierz mapy. I klikając pobierz, ten obszar będzie dostępny dla nas w wersji bez konieczności połączenia z internetem. To nam się pobierze i wówczas możemy korzystać z mapek. One będą dość szczegółowe, ale nie będą wymagały połączenia z internetem i będziemy mogli w prosty sposób przedostać się z punktu A do punktu B. Oczywiście nie będziemy mieli kropki, która będzie się przemieniać, jeśli nie będzie działać satelita GPS-owy, ale pozwoli nam to w prosty sposób wykorzystać z map, jeśli byśmy nie mieli map w wersji papierowej. Następną aplikacją, którą pewnie już macie, jest tlumacz. Tlumacz jest naprawdę bardzo przydatny i też działa w wersji bez połączenia z internetem. Tylko co musicie zrobić? Musicie pobrać w pierwszej kolejności języki, które Was interesują. Tu sugerowałbym pobranie języków naszych sąsiadów lub języków, które są najbardziej popularne na świecie. Ale nie zapominajcie o języku polskim. Język polski też musicie pobrać, bo inaczej nie będziecie mogli przetłumaczyć tego, co chcecie powiedzieć, na obcy język bez konieczności połączenia z internetem. Więc język polski też musi zostać pobrany. Jak pobieramy? Pobieramy w bardzo podobny sposób. Mamy, podobnie jak w mapach, pobrane języki. Wybieramy pobrane języki i tutaj zaznaczamy języki, które chcemy pobrać. Nie zapominajcie, język polski również musi być pobrany, więc możecie pobrać język angielski, czeski, niemiecki, oczywiście polski, francuski, włoski, hiszpański, nawet wszystkich państw europejskich, tak żeby w miarę prosty sposób móc się dogadać. Oczywiście tutaj widzicie, że jest możliwość tłumaczenia bezpośredniego. Dzień dobry, jestem ranny, potrzebuję pomocy.
To nie będzie działać w wersji bez połączenia z internetem, bo nie, po prostu ta aplikacja tak jest skonstruowana. Ale jeśli rozłączymy się z internetem, będzie wciąż dostępna opcja wpisywania. I jest to automatycznie tłumaczone. Jeśli wybierzemy inny język, to będziemy mieli przetłumaczone i możemy w miarę prosty sposób, w jakiś sposób to wypowiedzieć lub ewentualnie pokazać ekran osobie, z którą mamy do czynienia. Więc tego typu tłumaczenia mogą być przydatne i będą działać bez połączenia z internetem. Tylko musicie pobrać wszystkie języki do siebie na telefon, oczywiście łącznie z językiem polskim. Dlaczego akurat tlumacz jest taki istotny? W sytuacji krytycznej może dojść do takiej sytuacji, że zostaniemy ewakuowani, wywiozą nas gdzieś, bo będzie ogólny zbiór ludzi do autokarów i będą wywozić w bezpieczne miejsca. Możemy trafić do takiego miejsca, gdzie ludzie nie będą władać językiem polskim, bo do innego kraju i tego typu aplikacja w takiej sytuacji choćby może być dla nas bardzo przydatna. Kolejną aplikację, którą chciałem Wam pokazać, jest aplikacja Morse Code. Może się zdarzyć taka sytuacja, że radio nie działa, muszą w miarę szybki sposób przekazać informację dużej grupie ludzi, służby jakieś, które mają możliwość wykonania tego typu transmisji. Mogą zrobić to za pomocą kodu Morsa. Czyli słyszycie nagle, że na zewnątrz są piknięcia pojedyncze lub dłuższe i nie wiecie, co to znaczy. Dzięki temu będziecie mogli to rozszyfrować. A mianowicie możecie wpisać tutaj odpowiedni tekst, czyli krótkie to są kropki, czyli co? Mamy SOS. Trzy krótkie, trzy długie, trzy krótkie to jest SOS. I w zależności od tego, co by się działo na zewnątrz, możecie sobie szybko na kartce zanotować i później przetłumaczyć komunikaty za pomocą tej aplikacji. Ona też działa w wersji bez dostępu do internetu, wystarczy ją ściągnąć. Jeśli będziecie chcieli nadać sygnał, to też możecie, ale będzie on odtwarzany z waszego telefonu, więc to trochę mija się z celem. Jest taka opcja, że uruchamiacie I się dźwięki odtwarzają. Ale tu głównie ma służyć do przetłumaczenia tego kodu, który może być nadawany z zewnątrz, a wy nie wiecie, co te piski i piknięcia, które cały czas słyszycie na zewnątrz waszego domu, waszego mieszkania, mogą oznaczać. To wam to przetłumaczy. Kolejną aplikacją, to już bardzo szybciutko, jest Survival Manual. On jest niestety w języku angielskim, ale mając oczywiście już ściągnięty tlumacz języka angielskiego, możecie sobie przetłumaczyć teksty, które są tutaj zawarte, jeśli nie władacie tym językiem. Jest to aplikacja zawierająca teksty opisujące różne przypadki użycia, przypadki, w których możecie się znaleźć, dotyczące schronienia, podstawowej medycyny, wody, ognia, zdobywania jedzenia, identyfikacji roślin, trujących roślin, zwierząt, różnego rodzaju sprzętu, jak się zachowywać w różnych miejscach, w zależności gdzie się znajdujecie, czy to jest tropikalny klimat, czy to jest pustynia, czy zimno, czy morze, czy góry, więc generalnie w taki sposób możecie się dowiedzieć, jak w takiej sytuacji można byłoby się zachować, w jaki sposób odnajdować się w przestrzeni, czyli tutaj mapy Wam pomagają ewidentnie, które już też macie pobrane, ale jeśli macie kompas, to też dodatkowo pozwoli Wam to. No i generalnie tutaj wszystkie informacje są zawarte. Na przykład wejdźmy do jednego, jest to tekst, który możecie sobie przepisać do tlumacza i nawet sobie przetłumaczyć, jeśli nie znacie języka angielskiego. Ale to są krok po kroku opisane elementy pozwalające na znajdowanie się w przestrzeni. Jak używać gwiazd, jak używać księżyca, jak używać słońca, jak używać zegarka. Więc są tutaj przeróżne metody opisane w odnajdowaniu się w przestrzeni. Więc tą aplikację też polecam pobrać. Ostatnią aplikacją, którą na pewno macie, to jest aplikacja Pliki połączona ze zdjęciami. Generalnie czemu ma ona służyć? Ma ona służyć po to, abyśmy mogli w prosty sposób przenieść nasze ważne informacje, dokumenty, zdjęcia paszportów, dowodów osobistych, naszych dyplomów ukończenia szkoły lub cokolwiek jest istotne, a może ulec zniszczeniu. Więc za pomocą tego możemy w łatwy sposób na telefonie odnaleźć to, ale oczywiście musimy najpierw zdjęcia zrobić. Czyli pstrykacie normalną fotkę i ona automatycznie nam się pojawi w folderze pliki. Więc wy macie dokumenty, akurat przykład książki, ale możecie, tak jak już powiedziałem, te wszystkie dokumenty, które są dla Was istotne i mogą ulec zniszczeniu podczas przenoszenia się z punktu A do punktu B, mogą ulec zalaniu, spaleniu, czemukolwiek. Zawsze będziecie mieli wersję elektroniczną u siebie na urządzeniu. Jeszcze prościej, znaczy prościej, jeszcze bezpieczniej może się wydać. W niektórych telefonach macie możliwość wkładania kart microSD. I na tych kartach microSD wszystko zapisać. Ona nie musi siedzieć w telefonie, możecie ją schować sobie do kieszeni lub w jakieś takie Bezpieczne miejsce, bardziej bezpieczne niż telefon, bo telefon ktoś może Wam ukraść. A na karcie microSD te dane będą jeszcze bezpieczniejsze, bo możecie je schować w dowolne miejsce, a ona ma około centymetra długości i szerokości może 8-9 mm, więc to jest mały, mały element, który łatwo ukryć, a można tam mieć bardzo istotne informacje. Korzystając z telefonu, który już ma swoje lata, ale dalej są takie produkowane, możecie korzystać również z radia FM, bo takie telefony mają je wbudowane. Tutaj jest możliwość uruchomienia radia FM, tylko niestety trzeba mieć słuchawki, więc zapamiętajcie, że musicie mieć słuchawki, żeby móc słuchać radia i komunikatów, które są tam zawarte. Ale jak już pokazywałem wcześniej, możecie tutaj dodać kartę microSD, możecie słuchać muzyki lub przechowywać tam różnego rodzaju ważne dokumenty. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Dzisiaj był troszeczkę dłuższy, ale mam nadzieję, że weźmiecie sobie to pod uwagę i wykorzystacie te właśnie aplikacje dla swoich własnych przypadków użycia w przyszłości, czy to nawet teraz, bo możecie teraz też tego używać i jak najbardziej jest to wskazane. Nawet przy wyłączeniu możecie wyciągnąć karty SIM, możecie wyłączyć je z sieci, więc nie będziecie trakowani, bo dane nie będą wysyłane w żaden sposób. Możecie wykorzystywać to, co zostanie zapisane na waszych telefonach. Nie muszą być to najnowsze telefony, mogą to być starsze telefony, które Wam wcześniej pokazywałem. One też mają możliwość uruchamiania tych aplikacji i z nich skorzystania, więc sprawdźcie, czy czasami gdzieś tam nie macie starych telefonów i instalujcie tam szybciutko te aplikacje na wszelki wypadek, oczywiście ze zrobionymi zdjęciami wszystkich Waszych istotnych dokumentów. To tyle na dziś. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym odcinku.